Myślisz, że porody w domu są bliższe takiemu jakiemuś ideałowi?
Dobry poród może być wszędzie, to znaczy i w takim miejscu jak szpital, i nawet szpital trzeciego, trzeciego stopnia referencyjności, i poród domowy.
Mhm.
I pewnie kobieta, która rodzi wcześniej dziecko, to dla niej poród domowy nie jest absolutnie wskazany, bo tutaj to, te potrzeby medyczne są zupełnie inne. Chciałabym, żeby wszystkie te możliwości, żeby wszystkie te opcje były możliwe w systemie i żeby kobiety mogły decydować, bo rzeczywiście jest dla kobiet, jak kobiety piszą o swoich porodach domowych, no to piszą o pewnej, one są u siebie w domu, o, o takim komforcie, że położna przychodzi do nich i że to jest jakby na ich warunkach trochę, że to jest inne doświadczenie.
Mhm.
Natomiast to musi być doświadczenie, które wynika z moich potrzeb. Są kobiety, które będą chciały rodzić w szpitalu i będą tam się czuły bezpieczne i nie da się ich przenieść do, do domu. One tam będą czuły się i są takie kobiety, które od pierwszego skurcza chcą, skurczu chcą pojechać do, do szpitala i tam naprawdę jest im dobrze.
Tak.
No ale takiej możliwości w Polsce nie mamy. Poród domowy jest co prawda legalny i jest opisany w standardzie, natomiast musimy go sfinansować z własnej kieszeni.
Myślisz, że powinien być też ujęty w, w świadczeniach N F Z?
Ja uważam, że to jest w ogóle łamanie prawa, to znaczy, że nie jest ujęty, no bo jeśli mamy, jeśli jest to opisane, jeśli jest dostępna forma, to jakby nie ma nakazu rodzenia w szpitalu i to, że Polska tego nie robi, to łamie prawo w tym zakresie.
Że nie jest ujęty, prawda? Tak, też o, uważam dokładnie tak samo.